Cześć widzowie, z tej strony Yopiś. Dzisiaj zagramy też starą grę w sumie, Brawl Stars. To będzie moje takie w sumie drugie konto, bo kiedyś miałem już, wiecie, miałem już inne konto i tam bardzo dużo grałem. Więc wiecie, więc od nowa będziemy tworzyć wszystko. Oczywiście już znam, zapamiętałem na pamięć to. I hop. Teraz naciskanie. Tu gdzieś będzie bot. Jak pamiętam w sumie. O, dziękuję. I ostatni chłopek. I dawaj ulta. No dawaj. Aha. Super. Szybka gierka. I O B I S. Witaj w Brawl Stars. Ile mam lat, tak? To ja wam powiem, że ja już mam 11 w tym. Już miałem. Graj. Jak się cieszę, że możemy tę grę w sumie zacząć tak od nowa nawet. O tu, ojeju. Dobra, chodź tu. Umiem w tą grę grać. Ładuj. Szybciej. Olek, czemu nie trafiasz w skrzynkę? O, chmurki. Colt. Dobra, tak wolę. A co tu mamy dalej? Kogo mamy tu w krzakach? Kto to niszczy? Colt kolejny. O, który ma 7. O, dzięki chłopie. Wygrana rundka, to w sumie było wiadomo, ale no wiecie. Szybko poszło. Tylko gdzie ten chłop? A, Colt z jednym power cubem. Chodź tu. Bot numer 2. No, bo zajmiesz drugie miejsce, chłopie. Się ciesz chociaż, że drugie.
Ojeju. Za łatwo. Pobawiłem się trochę z nim chociaż. Wyjść. Halo, ja chcę monety. Dziękuję. Wszystko od nowa. Mamma mia. Ładowanie. O, tu już chyba są prawdziwi gracze. I to tak, na pewno są prawdziwi. Zapomniałam, że Rosa bije tak. Jeju. Nie. Co? Dlaczego mam napisane F, Yopiś? Dobra, to czytajcie po prostu Yopiś, okej? Bo może niechcący po prostu nacisnąłem. O nie, użyłem. Ale lipa. Barley, nie. Weź mnie wykańczaj. Haha, przeżyłem chyba jakoś. Dobra. Lecę po co trzy paczki, bo to mnie nie zawala. Jak oni mają po tyle. Poko. Takie stare takie postacie teraz. Jak teraz są takie nowoczesne, nie? Dostał 500, no mamma mia. A właśnie, emotki są. Dobra, pokażę mu. Dobra, mam to gdzieś już. Łatwiutko. O, druga ranga, 4-4 razem. Co tu mamy? Skrzyneczkę, ale ja wolę jeszcze zagrać. Ha, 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 ha. Dobra. Kogo my tu mamy? Nikogo nie ma? Dobra, Barley i Szelka. Barley rozwalił Szelkę. I rzuca na mnie, ty! Chłopie, ja ciebie tak powoli będę niszczył. O Jezu, coś mocno mi zadał. Bo to nie jest Shelly, którą ja miałam na prawie 9. levelze kiedyś. Dobra. Uwielbiam atak Shelly, bo to ten znaczy super atak, bo to wszystkich prawie na hita bierze. Już. Dobra. S. Rundka S.
Trzecia runda, trzecia, 64 plus 10. Kolejna postać. A ja wolę to otworzyć. Sobie big boxa. O tak! Może coś będzie. Nie ma nic. Jak to? Nic. Co jest? Żeby nic nie trafić. To jest żart, to dobra. Nie wierzę, Nitę trafiłem. O ja nie wierzę. Jaki super zadymiarz. Ojej. No Rosa, jej, jej, jak fajnie. A jakby teraz na przykład wpadła legenda, to nie jest takie w ogóle. Ojeju. Dwa nowe zadymiarze. W jednym odcinku. To jest niemożliwe. <laughs> Ja nie mogę. Nita i Rose. A wezmę Rose, zagramy z nim. Ojeju. Zaczynamy z grubej rury. Dobra, ładowanie, jesteśmy. O, Nita. Chodź, chodź. Chodź do krzaczków. No nie pójdzie. <gasps> Idealnie, że wziąłem Rose'a. Niszcz. Wszystko niszcz. Ojojoj. Co jest? To jest bot czy gracz? No goń mnie, chłopie, tak. Mam bardzo mało power cube'ów. Jak zacina, to sorki, bo nie chciałbym, żeby zacinało, ale wiecie, internet. Dobra. Gdzie ten chłop? Gdzie on jest? Dobra, S. Poko. Oj, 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 poko, poko. O. Niestety pan umiera. No dobra, niech w strefie pada. Chłopie. Nie podskakuj. Łatwo. Jesteś numerem 1.
Jej, ile rzeczy wbijam ciągle. Jestem taki dobry. Wow! 10 gemów. Supcio. Poczekajcie, muszę tam gdzieś to, żeby mi nie przeszkadzało. W sklepie zobaczymy, co jeszcze jest. Ojeju, jak zacina. O, to darmo skrzynka. Może coś trafimy? Wow, jak super, że takie rzeczy. O, dobra, to jest żart. Dobra, pewnie mapę odblokowałem. No i co z tego? Jakieś to mnie to nie interesi. Dziękuję. Gramy dalej. Co to wyskoczyło? Nie no. Widzowie, tego nie chcę. Nie no. Nie chcę tego. Jak ja to mam usunąć? Dobra, weź mi go zniszcz. Dobra, co jest? W tej rundce zagram z tym, ale potem to spróbuję usunąć jakoś. El Primo. Ile ma? 3, 4. Ojeju! No ult! Używam ulta! Jeju! To leczy, tak? Tak, leczysz. Ale to nie ma sensu tu się bić. Nie! Widzowie, nie! Dobra, to jest żart. To jest kpina po prostu. No weź, nie zacinaj się. No. Dobra. Ja chcę to usunąć, bo nie chcę tego. O, zniknęło.
Okej. Zagramy teraz z Nitą. Dobra. Łatwo idzie. Dobra, dawaj, dawaj, Nita. Dawaj. Dobra, mamy. Ojeju. Początkujące postacie. Poko! Co mi wyskakujesz? Dawaj mi ulta. Prawie nabiłem ulta. Aha, laga mam i chodzę. Rzucam ulta. Dawaj, niedźwiadku. Mój dobry kolego. Uwielbiam ciebie. Dzięki, no chłop, co rozwala ich. Nie! Zostaw go! Dobra, tworzę brata twojego bliźniaka. Ucieka! Dobrze. Może mam mało HP, ale jakoś walczy. Moje. Dawaj, misiek! Padłeś, niestety. Ale dobra, mam zaraz ulta i tak. Chodź tu, Rosa. Super pilno. Hacia! Dawaj, miś! Dawaj! Aha. Nie, za łatwo. Na początku jest zbyt łatwo po prostu w tą grę. Zbyt łatwo. O, prawie Colta odblokowałem. Colt jest super moim zdaniem postacią, jest fajną, bardzo, bardzo lubię Colta, nie wiem czemu. Tak po prostu mam. Dobra, El Primo. Powiedz. Przegrasz, musisz przegrać. Nie mam ciebie ulepszonej Nita, więc nie bijesz mi dużo, ale El Primo byś dało radę rozwalić. Dobra, dawaj go. Chodź tu. Misia dałem. Dawaj! Nie, no dawaj! Jest miś. O nie, tam jest mocniejsza Nita. Dobra, niech El Primo na nią idzie.
Skacz, skacz! Nie tu. Nie! Dawaj, misiek! Dobrze, uff. Dobra, coś. Dobra, uleczę się trochę. Nie ma, miś. Yeah! Już wielkie starcie, tak szybko? Prowadź, misiek. To nic, która ma dzi... Ale ma szybciej ulta i misiek cię rozwali. Dobra, coś łatwo. No za łatwo jest. 60 punkcików, dobra. Kolcik odblokowany. Czy na dziesiątce jest mega... Ooo, na dziesiątce jest mega box. Fajnie, nie? Mega box na dziesiątce. Ale super. Jest Colt odblokowany, nowa zadymiarz. No ale wszystko chodzi fajnie też. Drugi fajny. Nowość w sklepie. Co nowego? A, odblokowałem ta przebrania Colta, bo już trafiłem go. Dobra, ostatnia rundka. Albo nie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Łapki w górę, subskrypcje. Do następnego filmu. Pa! Jeszcze raz. Pa!